Pizda.
Niedoruchaniec.
Jak?
Pizda mała.
Niedoruchaniec.
Nie.
Nie, nieudaniec, o.
Wiktoria fucking shit.
Sisior.
No ej, młody.
Tak?
Jaki ma rozmiar synka twoja siostra?
Zamknij się.
Ja dużo ma cycki? Ma całe?
Mikro od 16.
No.
Mikro od 16.
<laughs>
A ja ty masz, no.
Ale mi się laguje coś tu.
Nagrywasz to?
Dzisiaj posunie, tak dokładnie jak Kuba.
Kurwa macie, to się przechodzi.
Kto wypieści... Czekaj, jak jego siostra ma na imię?
Wiktoria.
Kto wypieści cycki Wiktorii, jak nie Kuba?
Kuba, czemu jak mówisz kurwa mać, ściszasz głos?
Ale to nie.
Rodzice w domu?
Kurwa, zawsze się wiebie na te kąty, kurwa.
<laughs> Ale bez.
Kuba, kto cię dzisiaj posuwał?
Ej, czekajcie, zaraz zmienię nick, okej?
Nie, nie, nie.
Na pedał?
Kuba Pelo.
Nie. Nie.
To na pizda.
Wiktoria.
Obciągara, ała.
Cześć Kuba, mam na imię Monika i też mam 12 lat.
A jak? Wiktoria?
No.
Czekaj. Ile ona ma lat?
18.
Kuba, daj Wiktorię do mikrofonu.
On jest w Holandii.
Palce po mapie.
Na paleńce jeba.
<laughs> Ja nie jestem napalony.
Kuba, daj ją do mikrofonu.
Jej tu nie ma.
To ją zawołaj.
Ale ona jest w Polsce.
Powiedz, że jest 20...
Kurde.
Powiedz, że jest 23 poły do ojebania. Na pewno przyjdzie.
Że parę tytułów chce się jebać.
22, ej. 22 oprócz Kuby, nie?
A, no. <laughs>
Kur...
Tak przyklinasz.
Boże, kur...
Dzieciaku, nie przeklinaj.
Ja mam na imię Kuba. Albo
Chyba pizda, a nie Kuba.
Gówno mnie to obchodzi. No i tak masz rozepchaną dupę.
Pizda lepiej do ciebie pasuje. Słyszysz? Pizda to lepiej do ciebie pasuje.
pizda jesteś.
I tak masz młody rozepchaną dupę, bo ci tam rozepchaną dupę.
Jesteś pizdą. Pizdą jesteś.
Pojechałeś do Holandii, żeby
1000 kilometrów.
Kurwa! Dobra, Kuba, ryj.
Co?
Ile razy przeruchałeś już siostrę? Żebyś miał czym, sorry.
O Jezu.
Jebane kurwa ty.